Sensacja w M jak Mibo. To Artur jest ojcem dziecka Kingi? M jak Mibo nowe odcinki po wakacjach dwa tysiące osiemnaście od poniedziałku, dwa tysiące siedemset osiem dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa. Jak mokre skana tak W K R C fanów M jak Mibo. Robert Moskwa popuci wodze fantazji i K R C C razem z Kasi Cichopek nowe odcinki M jak Mibo postanowi trochę zabawi się kosztem internautów, wiernych widzów. Serialowy Artur Rogowski umie ci przokujcy komentarz pod Z D J z ci kreska Arn King. Hashtag chwilę Katarzyna Cichopek i ja. Hasz dziecko w drodze, hasz pitny, hasz brzuszek, hasz jak milost, hasz na planie, hasz ojciec czy hasz dziadek, hasz sosfeet, hasz pregnancy, hasz nowe życie napisa aktor. Oczywiście nikt kto śledzi losy Kingi i Piotrka, Marcin Mroczek, nie uwierzy, kreska e to dziecko Artura. Bo niby jakim cudem miałoby do tego doj. Przecie kreska Kinga nigdy nie zdradzi B M kreska a ze swoim teciem. Nawet wtedy gdy wyszło na jaw, kreska e Piotrek ma leniwe plemniki i mo kreska e mie problem ze S P bodzeniem kolejnego dziecka. Ogarnij ta D Z seksu Kinga próbowa baz musi M kreska a do seksu w bardzo dziwnych miejscach, w wannie, w bistro za rogiem. Na S Z C Z, ciezducki stan B na wysokości zadania. Jeden romantyczny wieczór, wiece, odpowiedni nastrój i chwila relaksu, by noc Kingi i Piotrka zaowocowa baci i kreska.